Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiaj wielka uroczystość, uroczystość imienia Jezus. Jezus, jedno z imion własnych Bożych, znaczy, jak większość z nas pewnie sobie dobrze zdaje sprawę, znaczy mniej więcej Jahwe zbawia. Jahwe jest zbawieniem, Bóg jest zbawieniem, Bóg, Bóg, Bóg jest wybawicielem. To imię nadane Chrystusowi w ósmy dzień po, po, po obrzezaniu, przepraszam, po, po, po narodzeniu, w momencie obrzezania, stary żydowski zwyczaj, nadane imię jako swego rodzaju proroctwo, imię dane z góry przez samego anioła, zapowiedziane Najświętszej Maryi Pannie, imię, które stanowi, można powiedzieć, horyzont życia danego człowieka, w tym momencie naszego Pana Jezusa Chrystusa, wcielonego Boga. I tak zazwyczaj jest. Rodzice, którzy nadają imiona swoim dzieciom, starają się w tym imieniu zazwyczaj przekazać jakąś nadzieję, jakąś, jakieś oczekiwanie, jakąś szansę, którą by to dziecko miało zrealizować. Imiona od zawsze były wyrazem, można powiedzieć, istoty ludzkiej, tego, czym tak naprawdę człowiek jest. Stąd ta wielka waga przy, przy nadawaniu imion w Starym czy Nowym Testamencie. Chociażby tej zmiany z, Ab- z Abrama na Abrahama i tak dalej, i tak dalej. Jezus, czyli Jahwe zbawia. Bóg jest naszym zbawieniem. To jest imię Boże, własne imię Boże, imię, jakie Bóg przyjmuje w stosunku, w relacji do stworzenia. To jest ten główny zamiar, to jest ta główna myśl, która prowadzi, prowadzi Boga przez akt stwórczy, prowadzi Boga w tym creatio continua, w podtrzymywaniu bytu. Wszystkie byty prowadzi do siebie, do zbawienia, do wielkości. To imię jest naszym przeznaczeniem. Jesteśmy powołani do tego, by utożsamić się z tym imieniem. Jesteśmy powołani do tego, by to imię stało się wewnętrznym wyrazem, wyrazem wewnętrznej naszej istoty. Można powiedzieć najgłębszą definicją nas, nas samych. Imię Jezus, najświętsze imię naszego Zbawiciela. To jest właśnie imitatio Christi, o którym tutaj nieraz wspominałem. To jest cała praktyka życia duchowego. To jest właśnie mistyczne ciało Chrystusa. Wszyscy jesteśmy Nim, Jezusem Chrystusem. Żeby zrozumieć wielkość tego powołania, głębię tego powołania, żeby zrozumieć, czym, kim tak naprawdę jest Chrystus i czym jest nasze wezwanie, warto by poszerzyć kontekst troszeczkę tego imienia. Stary Testament, zapowiedź, cień i proroctwo o Jezusie Chrystusie, całkowicie podporządkowany Zbawicielu, On tutaj nam przyjdzie z pomocą. W Starym Testamencie wyjaśnia się wiele rzeczy. Te wyjaśnienia były spowite nimbem tajemnicy, nie rozumiano ich, natomiast one były, były tam. I dla nas, dla ludzi oświeconych wiarą, dla ludzi po przyjściu Chrystusa na ziemię, te tajemnice stają się coraz bardziej jasne, wyraźne. I można powiedzieć, można zdumieć się nad głębią Starego Testamentu, nad głębią Chrystusa, który jest tam ukryty.
Imię Jezus jest pokrewne, a może nawet tożsame z imieniem Jozue albo z imieniem Izajasz. I o tych dwóch imionach może chciałbym powiedzieć, bo to są dwa proroctwa o Chrystusie, dwie zapowiedzi, dwa nawiązania czy pogłębienia, pogłębienia tej tajemnicy. Można wejść w Chrystusa poprzez, poprzez te imiona, poprzez studium nad biografią, nad życiem i proroka Izajasza i Jozuego, ucznia i sługi, najwierniejszego sługi Mojżesza. Mojżesz to Stary Testament. Mojżesz podprowadził naród wybrany pod granicę ziemi obiecanej, pod granicę krainy mlekiem i miodem płynącej, pod granicę raju, tego, co stanowi raj, co było symbolem, zapowiedzią, znakiem raju, tego ostatecznego prze- przeznaczenia człowieka i tego początku, z którego wszystko wyszło też przy okazji. Mojżesz podprowadził do, do ziemi wybranej, natomiast Jozue wprowadził naród wybrany do tej ziemi świętej, do, do Kanaanu, do Palestyny. Jozue, osoba, która nigdy nie zwątpiła w obietnice Boże. Kiedy Izraelici po kilku miesiącach dotarli do, do granic ziemi obiecanej, Bóg im powiedział: idźcie naprzód, weźcie, co wam przeznaczyłem, nie bójcie się tego, co tam was czeka. Nie bójcie się tych Anakim, nie bójcie się tych wszystkich ludów wielkich i mocnych, które, które wydają się być tak potężne w oczach świata. Ja jestem z wami, jestem waszą rękojmią, obiecuję wam. Żydzi zawahali się, a potem odwrócili się od Boga. Uznali, że strach, że groza tych ludów, które przed nimi czekają, mieszkają w Ziemi Świętej, okupują Ziemię Świętą, jest ważniejsza niż rękojmia Boża, jest mocniejsza niż rękojmia Boża. I z wyjątkiem Jozuego i jeszcze jednego, Kaleba, towarzysza Jozuego, wszyscy zwątpili w obietnicę Bożą. Tylko Jozue wytrwał w wierności, nigdy nie zwątpił, że Bóg dopełni i dotrzyma swojego słowa. I widzimy tutaj wielką, wielkie podobieństwo, paralele między aktem wiary Jozuego i aktem wiary Najświętszej Maryi Panny, chociażby w Wielką Sobotę albo Wielki Piątek przy krzyżu. Ona z Janem, tak jak Jozue z Kalebem, wytrwała w obietnicach Bożych i nigdy nie zwątpiła. Dlatego Jozue był tym, który dożył spełnienia obietnic Bożych. On w nie nie zwątpił, a zatem on wszedł do ziemi obiecanej. Nawet Mojżesz został pochowany na granicy tej ziemi. Żaden z tego pokolenia przewrotnego, które wyszło z Egiptu, nie wszedł do ziemi obiecanej z wyjątkiem Jozuego, syna Nuna. I to jest pierwsza, pierwsza tajemnica Chrystusowa e, zawarta w Starym Testamencie. Ta wierność Bożemu powołaniu, ta wierność Bożej obietnicy, ta niewzruszona pewność, że Bóg jest ze mną, że Bóg jest z nami, że Emanuel, można powiedzieć i rozszerzyć troszeczkę kontekst. Jozue wprowadził do, do ludu, do Ziemi Świętej, usłyszał słowa: bądź mężny, bądź mężczyzną.
To nie czas dla dzieci. Imię Jezus nie jest imieniem dla dzieci. Imię Jezus to nie jest imię, imię dla ludzi wątłego, chwiejnego serca, dla ludzi, którzy ciągle oglądają się wstecz od pługa, do którego przyłożyli rękę. Bądź mężny i nie wahaj się, ja jestem z tobą, dasz sobie radę, pokonasz wszystkie niebezpieczeństwa. I to męstwo, ta odwaga, ta, ta wytrwałość Jozuego jest drugim znakiem czy ogniwem łączącym Jozuego z Jezusem, z naszym Panem i Zbawicielem. Ta odwaga, która nigdy nie osłabła, która prowadziła Jozuego i która spowodowała, że śmiało wszedł do ziemi obiecanej, mając za sobą rękomię Bożą, a przeciwko sobie mrowie wrogów. Tak jak nasz Pan Jezus Chrystus, On był odważny. Kiedy szedł do Jerozolimy, szedł tak szybko, że ludzie nie mogli na nim, za nim nadążyć. Szedł na własną mękę. Uczniowie nawet dziwili się, czemu się tak mu, tak mu spieszy. On był odważny, mężny, robił, co do niego należy. Realizował to, co było jego misją, co jego było powołaniem, co było jego zadaniem. Jozue i Chrystus, Jezus Chrystus, nasz Pan. Dostali misję. Misja była ciężka, heroiczna, jak misja każdego człowieka. Masz wytrwać w dobru. Żadnego zwątpienia, żadnego narzekania, żadnego litowania się nad sobą. Bądź mężny, zaciśnij zęby i realizuj to, co stoi przed tobą, a ja ci dam moc, byś to, byś, byś to zdołał zrobić. Ja ci dam moc, byś zdołał wytrwać, ale nie jęcz, nie, nie wahaj się, nie patrz wstecz, nie pamiętaj o tych cebulach, garnkach, mięsiwie z Egiptu. Patrz na to, co przed tobą. Nie myśl o tym, co było. Wyrwał cię Bóg z ciemności i przeprowadza cię do światła. Wytrwaj na tej drodze, bądź mężny i nie wahaj się. I takim był nasz Pan Jezus Chrystus i takim był Jozue. Dlatego Jozue dotrwał do dni, do, do, do dni wejścia do Ziemi Świętej, wprowadził lud wybrany. I dopóki był ze swoim ludem, dopóki Jozue żył, żaden z przewrotnych ludzi, ludu, ludzi Izraela nie ośmielił się zbuntować przeciwko Bogu. Ba, więcej, chciał być wierny Bogu. Jozue dał przykład, był żyjącym przykładem, dopóki był z nimi, dopóty Izraelici byli mocni, nic ich nie mogło pokonać, nikt ich nie mogło powstrzymać. I to jest kolejne ogniwo łączące Jozuego z naszym Panem Jezusem. Bóg z nami, to któż przeciw nam? Pyta się święty Michał Archanioł. Któż jak Bóg? A zatem, jak długo Chrystus jest, jest z nami, jak długo jesteśmy wierni, jesteśmy mężni, tak długo nie ma na nas, nie ma na nas grozy, nie ma na nas mocy. Nic nie jest w stanie złamać człowieka, który, przy którym jest Chrystus, przy którym jest Jezus Chrystus, człowieka, który żyje w łasce uświęcającej. Chyba że on sam chce się poddać. Prorok Izajasz. Prorok Izajasz, jedyny chyba prorok w Starym Testamencie, który sam zgłosił się do swojej misji.
Wielka wizja w rozdziale szóstym, kiedy zobaczył świątynię, nie wiadomo, czy to była wizja świątyni w Jerozolimie, czy może wizja tej jedynej, prawdziwej świątyni w niebie. Zobaczył tam siedzącego na tronie, otoczonego zastępami serafinów. Jego grzech został odpuszczony i kiedy usłyszał, że Bóg chce posłać kogoś, szuka posłańca, to zgłosił się sam. Powiedział: poślij mnie. Wyjątek. Ale znowu jest tutaj połączenie z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Chrystus wcielił się z własnej nieprzymuszonej woli. Żaden grzech do, do tego nie przymusił, żadna moc ani piekielna, ani ludzka nie zmusiła go do wcielenia. Wcielenie było wcieleniem z wolnej, nieprzymuszonej woli, z miłości do człowieka. Bóg zbawia. To jest Jego imię, to jest Jego imię własne. Nie może zaprzeczyć samemu sobie, ale nie chce zaprzeczać samemu sobie przede wszystkim. Jest wolny w tym, co czyni. Tak jak Izajasz, nasz Pan Jezus Chrystus z miłości, z miłości i z tej wielkiej woli spełnienia, spełnienia woli Bożej stał się, stał się człowiekiem. Izajasz wyruszył, ale zanim wyruszył, usłyszał słowa: będziesz mówił do ludu o twardym karku. Będą cię słuchać, ale nie usłyszą czego, co mówisz. Będą na ciebie patrzeć, ale nie zobaczą tego, czym jesteś. Będziesz siał słowa w ich sercach, w ich rozumie, ale tym rozumem i sercem nie pojmą, odrzucą ciebie. Mówi tradycja bardzo stara, związana z życiem czy z osobą proroka Izajasza, że Izajasz oddał życie, został zamordowany za to, co głosił. Stał się męczennikiem za Słowo Boże. Zły król Manasses, najgorszy z władców Izraela, Manasses, który doprowadził Izraela do upadku, Manasses, który sprowadził karę na Judę. Nabuchodonozor był konsekwencją grzechu Manassesa. Spalenie Jerozolimy i uprowadzenie, niewola babilońska była tak naprawdę konsekwencją grzechu tego króla. Król Manasses nie mógł słuchać Izajasza, zatykał sobie uszy, zgrzytał ze złości zębami i powiedział: nie możesz żyć, bo wyrzucasz mi rzeczy. Czuję, sprawiasz, że czuję się niekomfortowo. Może użył innych słów, bardziej surowych. Doprowadził do tego, mówi stara opowieść, że, że przepiłowano Izajasza na pół. Tak oddał swoje życie, głosząc Słowo Boże, głosząc Bożą wolę. Tak jak nasz Pan Jezus Chrystus, który oddał życie za tych, którzy nie chcieli Go słuchać. Manasses, mówi tradycja, na łożu śmierci się nawrócił. Po wielu, wielu latach, po długim więzieniu, Manasses nawrócił się skruszony, wrócił do Boga. Napisał piękny psalm, psalm króla Manassesa, który należy do apokryfów, pism poza, poza biblijnych, natomiast jest czymś bardzo cennym i pięknym. Nazywają go czasami sto pięćdziesiątym pierwszym psalmem Księgi Psalmów.
Ten psalm jest psalmem pokutnym, psalmem powrotu grzesznika do Boga. Ziarno, które zasiał Izajasz w sercu złego króla, przyniosło owoc po wielu latach. Okazało się być mocniejsze niż zatwardziałość serca, niż śmierć duchowa, w której żył król Manasses. Przyniosło owoce, tak jak ziarno, które zasiał Chrystus, przyniosło owoce w sercach, w sercach tych, którzy go zamordowali. Mówi dzisiaj o tym święty Piotr wyraźnie, to wyście zamordowali Chrystusa. Wyście go zabili rękami pogan, natomiast On jest nadal waszym zbawieniem, bo Jego imieniem jest Bóg zbawia. On jest zawsze otwartą drogą do zbawienia, możecie wrócić, możecie nią podążać. Bóg was kocha. I to jest, to jest kolejna, powtarzam, paralela między życiem proroka Izajasza a życiem naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chrystus jest tym, który objawia nam, kim naprawdę jest Bóg. Uczynił to prorok Izajasz, piąty ewangelista, ten, który pisał, tak jakby spisał biografię Chrystusa i sens jego mesjańskiej misji na siedemset lat przed samym Chrystusem. Pisał też o tym Izajasz, o absolutnej transcendencji Bożej. Bóg jest zupełnie czymś innym, niż nam się zdaje. Nie jest dziełem rąk naszych. Nie jest jakąś ideą w umyśle człowieka, nie jest jakimś archetypem jaźni, który, który gdzieś w głębi nas tkwi, jakimś ukrytym potencjałem, który trzeba rozwinąć w sobie. Nie jest żadną z mocy tego świata, nie jest fatum tego świata, nie jest niczym, co można zdefiniować za pomocą terminów tego świata. Jest zupełnie inny. Jak wysoko niebo góruje nad ziemią, tak wysoko myśli moje górują nad waszymi myślami. Moje ścieżki górują nad waszymi ścieżkami, mówi Pan Bóg Wszechmogący. To są słowa z księgi proroka Izajasza. Absolutna transcendencja Boża i absolutna wyjątkowość naszego powołania, powołania ściśle transcendentnego. My tu wrócimy po zmartwychwstaniu ciał, ale my nie będziemy częścią tego świata, nigdy nią nie byliśmy. W powołaniu Bożym jesteśmy przeznaczeni do czegoś absolutnie poza, absolutnie wykraczającego poza horyzonty i ramy tego świata, wszelkie możliwe definicje. I to jest prawda, którą przyszedł, przyniósł Chrystus na ten świat. Bóg, Boga nikt nigdy nie widział, natomiast jednorodzony On im pouczył. I tak samo prorok Izajasz. W Izajaszu tłumaczy się w dużej mierze tajemnica naszego Pana Jezusa Chrystusa. Izajasz jest proroctwem Jezusa Chrystusa. A zatem ludu o twardym karku, który nie chce słuchać, który wyrzuca swoje, swoje wymiociny, swoje grzechy w konfesjonałach i zaraz wraca do tych konfesjonałów, żeby je znowu spożyć. Jeszcze raz i jeszcze raz. Ludu o głuchych uszach i, i zamkniętych oczach, nie martwcie się. Bo ziarno, ziarno zasiewane w waszych sercach będzie zasiewane aż do końca świata. Bo są ludzie mężni, wytrwali jak Jozue, jak Izajasz, jak Jezus Chrystus, którzy nigdy się nie poddadzą na tej, na tej, na tej ścieżce. Nie odpuszczą sobie ludu, który ukochali. Bo ta służba tym ludziom o zatwardziałym karku to jest kolejna łączność między Chrystusem, Jozuem a Izajaszem.
Jozue poświęcił się narodowi wybranemu. Izajasz żył i umarł dla narodu wybranego. Jego, w jego śmierci było życie króla Manassesa. I tak samo nasz Pan Jezus Chrystus przyszedł do was, do ludu o twardym karku, o zaciętych, o zaciętych sercach. I w końcu skruszy te serca. Jeśli będziecie tego chcieli, to ten kamień waszych serc zostanie skruszony i wykiełkują tam ziarna łaski, tak jak wykiełkowały w sercu króla Manassesa, najgorszego króla w historii Starego Testamentu, który stał się, można powiedzieć, wzorem skruszonego grzesznika. Tego, który uzyskał wybaczenie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.